Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku. Dziś zrobimy drugą bombeczkę, ale na początku bardzo chciałam wszystkim podziękować za lajki, za subskrypcję, no i oczywiście za udostępnianie filmików, tak? Widzicie Państwo, trzymam dwie bombki, obydwie są robione jednym wzorem. Ta była robiona kordonkiem, którego w stu gramach jest pięćset sześćdziesiąt metrów i szydełkiem jeden dwadzieścia pięć, a ta już jest robiona kordonkiem, którego jest w, w motku czterysta sześćdziesiąt metrów i szydełkiem jeden siedemdziesiąt pięć. Ta ma średnicy około dziewięć centymetrów, ta około jedenastu centymetrów, tak? To zaczynamy robić bombeczkę. Oczywiście zaczynamy od oczek łańcuszka. Robimy osiem oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zamykamy oczywiście oczkiem ścisłym. Robimy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i robimy w kółeczku jeszcze dwadzieścia trzy słupki, czyli razem będziemy mieli dwadzieścia cztery słupki. trzy, cztery, pięć i robimy tak jeszcze do dwudziestu czterech słupków, tak? Mamy w kółeczku dwadzieścia cztery słupki. Oczywiście zamykamy oczkiem ścisłym i robimy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Omijamy pierwszy słup-, słupek, wbijamy się w następny, czyli jeden słupek omijamy, robimy słupek, znowu dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, omijamy jeden słupek, w następny znowu robimy słupek, dwa oczka łańcuszka i znowu omijamy jeden słupek i w następnym robimy słupek. I tak będziemy robić do końca rzędu. Słupek, dwa oczka łańcuszka, omijamy jeden słupek i znowu słupek. I tak już do końca rzędu. I kończymy rząd drugi, tak? Oczywiście wbijamy się w trzecie oczko i zamykamy oczkiem ścisłym. Czyli w drugim rzędzie mieliśmy dwanaście słupków oddzielonych dwoma oczkami łańcuszka. I teraz mamy dwanaście takich poprzeczek, tak? Przechodzimy od razu na poprzeczkę Robimy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Drugi słupek, ale przeciągamy tylko przez dwie niteczki. Trzeci słupek przeciągamy tylko przez dwie niteczki. I teraz przeciągamy te słupki razem. Robimy pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć i w tej samej poprzeczce robimy znowu trzy słupki przeciągnięte razem u góry, tak? Zawsze musimy mieć na szydełku cztery niteczki, tak? I przeciągamy razem. I przechodzimy od razu na następną poprzeczkę. Robimy znowu trzy słupki. Przeciągamy przez dwie niteczki. Znowu przez dwie. Znowu przez dwie. Tak? Mamy cztery niteczki na szydełku. Przeciągamy wszystkie i znowu pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć. I na tej samej poprzeczce znowu trzy słupki połączone razem górą. I przechodzimy od razu na następną poprzeczkę i znowu powtarzamy, tak? Raz, dwa, trzy, pięć oczek łańcuszka i na tą samą poprzeczkę znowu trzy słupki przeciągnięte razem górą. I tak będziemy już robić do końca rzędu. Na każdej poprzeczce trzy słupki przeciągnięte razem górą, pięć oczek łańcuszka, znowu na tej samej poprzeczce trzy słupki przeciągnięte razem górą i przechodzimy od razu na następną poprzeczkę. I tak do końca rzędu. I kończymy rząd trzeci. Oczywiście oczkiem ścisłym. I teraz przechodzimy od razu na ten łuk z pięciu oczek łańcuszka i znów robimy trzy słupki, ale przeciągnięte razem górą, tak? Pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. I na tym samym łuku znowu trzy słupki przez dwie niteczki, znowu przez dwie niteczki, przez dwie niteczki i razem. I teraz jeszcze między tymi motywami dwa oczka łańcuszka. I znowu na następny łuk przechodzimy. Robimy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu w tym samym łuku trzy słupki przeciągnięte razem górą. I dwa oczka łańcuszka i przechodzimy na następny łuk. Raz, dwa, trzy, pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć. Znowu na ten sam łuk. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy razem i dwa oczka łańcuszka. Czyli teraz w, w czwartym rzędzie robimy na łuku trzy słupki przeciągnięte razem, pięć oczek łańcuszka, trzy słupki przeciągnięte razem i oddzielamy od następnego łuku dwoma oczkami łańcuszka. I tak robimy już do końca rzędu. I skończyliśmy rząd czwarty. I przechodzimy znowu na łuk z pięciu oczek łańcuszka i robimy oczywiście trzy słupki przerobione razem. Pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć i na tym samym łuku znowu robimy trzy słupki przerobione razem. I teraz robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Wbijamy się w tą poprzeczkę z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu. Robimy półsłupek. Znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przechodzimy na następny łuk. I powtarzamy. Trzy słupki przeciągnięte razem górą, pięć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć i znowu na tym samym łuku trzy słupki przeciągnięte razem górą. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka na tej poprzeczce z dwóch oczek łańcuszka poprzedniego rzędu półsłupeczek, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przechodzimy na kolejny łuk.
Czyli w tym rzędzie będziemy robić na łuku trzy słupki przeciągnięte razem górą, pięć oczek łańcuszka, w tym samym łuku znowu trzy słupki przeciągnięte górą razem, trzy oczka łańcuszka, pół słupek na poprzeczce, tak? I znowu trzy oczka łańcuszka i przechodzimy na następny łuk. I tak już do końca rzędu. I skończyliśmy rząd piąty i przejdziemy do ostatniego rzędu. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, drugi słupek przeciągamy przez dwie niteczki i trzeci i przeciągamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i na tym samym łuku znowu trzy słupki przeciągnięte razem górą. I tym razem zrobimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy półsłupek w półsłupku z poprzedniego rzędu. I znowu pięć oczek łańcuszka. Dwa, trzy, cztery, pięć. I przechodzimy na kolejny łuk, czyli trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy razem. Pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć. Znowu na tym samym łuku trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka. Wbijamy się w półsłupek z poprzedniego rzędu. I znowu pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przechodzimy na kolejny łuk. Tak? Czyli w ostatnim rzędzie będziemy mieli na łuku trzy słupki przyciągnięte razem górą, pięć oczek łańcuszka, w tym samym łuku znowu trzy słupki przyciągnięte razem górą, pięć oczek łańcuszka, pół słupek w pół słupku z poprzedniego rzędu i znowu pięć oczek łańcuszka i przechodzimy na następny łuk. I tak już do końca rzędu. I kończyliśmy ostatni rząd. Zakończamy niteczkę i teraz będziemy robić drugą połowę. Drugą połowę robimy identycznie jak tą pierwszą, tak?
O, tak wygląda połowa bombki. I drugą połowę, pierwsza połowa jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów. Drugą połowę kończymy na piątym rzędzie, bo w szóstym będziemy bombeczkę już łączyć. Tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jestem w drugiej połowie na szóstym rzędzie. Czyli na szóstym rzędzie robiliśmy na łuku trzy słupki przeciągnięte razem górą i na łuku robiliśmy pięć oczek łańcuszka. Teraz zrobimy raz, dwa oczka łańcuszka. Zahaczamy o łuk z poprzedniej części, robimy pół słupeczek, dwa oczka łańcuszka i wracamy znowu na ten sam łuk. I robimy trzy słupki przeciągnięte razem górą. I dalej robimy jak w części pierwszej, tak? pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć. Pół słupek w półsłupku z poprzedniego rzędu. Znowu pięć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy na łuk. Gdzieś mi się tu niteczki. Robimy trzy słupki przeciągnięte razem górą. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z pierwszej części. Robimy pół słupeczek, dwa oczka łańcuszka i wracamy na ten sam łuk. I trzy słupki przeciągnięte razem górą. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pół słupeczek w pół słupku poprzedniego rzędu, pięć oczek łańcuszka i przechodzimy na kolejny łuk. I powtarzamy. Raz, dwa, trzy słupeczki przyciągnięte razem górą, dwa oczka łańcuszka i przechodzimy na łuk z poprzedniej części bombeczki. I tak będziemy robić już do końca rzędu, aż połączymy wszystkie motywy, tak? I połączyliśmy już wszystkie motywy razem. Zakończamy niteczkę.
I włożymy balonika i zobaczymy, co nam wyszło. I tak się prezentuje bombeczka. I robiliśmy, ja robiłam teraz z tej grubszej niteczki, tak? Czyli to jest ta większa bombeczka. A mówię, a jeżeli z mniejszej, z cieńszej niteczki, to wyjdą nam mniejsze. Jeszcze tylko Paniom powiem, bo się Panie pytacie, jak ja mierzę rozmiar bombki. Robię to tak. Czyli ta bombeczka, ta mniejsza, ma około dziewięć centymetrów, tak? Tak jak mówiłam na początku, a ta większa będzie miała około jedenastu. Jak podaję rozmiar bombki, to zawsze tak ją, w ten sposób ją mierzę, tak? Ta ma około jedenaście centymetrów. Dziękuję ślicznie wszystkim za uwagę. Zapraszam Was na kolejny filmik. Pokażę Wam, jak fajnie można na ozdobę choinkową wykorzystać resztki włóczki. A jeśli się ten filmik podobał, miło mi będzie, jak będzie paluszek w górę. No i do usłyszenia.